Święta to czas, kiedy dzielimy się z innymi tym, co mamy najlepsze. Dlatego Krypta Pełna Kości wykorzysta gry fabularne, żeby zorganizować przedświąteczną zbiórkę charytatywną. Czołem, z tej strony Cypis, witam na kanale Krypta Pełna Kości, który zwykle poświęcony jest w pełni grom fabularnym, a teraz z okazji zbliżającego się czasu świątecznego ogłaszam tym filmikiem akcję fabularną Skarbiec, którą Krypta Pełna Kości organizuje we współpracy z Fundacją Świętego Mikołaja. Fundacja Świętego Mikołaja zgodziła się patronować całej tej akcji, całej zbiórce charytatywnej, za co jestem, za co jestem bardzo wdzięczny i to właśnie na rzecz tej fundacji będziemy zbierać nasze darowizny, a konkretnie na organizowany przez Świętego Mikołaja fundusz na rzecz młodzieży na Ukrainie. Wszystkie zebrane w ten sposób dotacje przekażemy właśnie w tym celu, żeby poprawić świąteczną sytuację dzieciakom na Ukrainie. Jak to będziemy robić, powiem już za chwilę, dlatego że najpierw chciałbym wspomnieć o osobach, które współpracują z Kryptą w tym szczytnym celu. Po pierwsze jest to oczywiście, tak jak już wspomniałem i powiem jeszcze raz, Fundacja Świętego Mikołaja, która patronuje całą tą akcję i to właśnie dla nich będziemy zbierać nasze dotacje. Po drugie jest to mój właściwie stały partner, czyli sklep z grami planszowymi Chaos Games w Pile. Jeśli oglądacie mój kanał, wiecie, że Chaos gości w Krypcie raz na tydzień podczas nagrywanych tam w sklepie sesji. I teraz z okazji przedświątecznego czasu wspaniali ludzie z tego sklepu zgodzili się wspomóc Kryptę tej akcji charytatywnej, dołączyli się jako jeden z patronów akcji Skarbiec i będą razem z nami zbierać fundusze na ten szczytny cel. Kolejnym patronem jest Stowarzyszenie Bliżej Siebie i Natury, działające na terenie powiatu czarnkowsko-trzcianeckiego, które też patronuje tej akcji. I ostatnim, ale nie najmniej ważnym patronem jest blog BioArka, który też patronuje temu wydarzeniu i razem z nami będzie napełniać skarbiec. Prowadzę rozmowy jeszcze z niektórymi instytucjami i osobami, które być może dołączą się do akcji jako jej patroni, ale to jeszcze nic pewnego, więc informacje o tym będą dostępne w najbliższych dniach na profilu. Skoro to mamy już za sobą, powiem teraz, w jaki sposób będziemy zbierać fundusze na rzecz Fundacji Świętego Mikołaja. Tak jak powiedziałem, wykorzystamy do tego gry fabularne poprzez nadawanie sesji na żywo tutaj na kanale. Sesje będą dwie, nadawane czternastego i dziewiętnastego grudnia. Pierwsza odbędzie się w Poznaniu, druga w Pile i obydwie w godzinach od siedemnastej do dwudziestej drugiej. Dlatego zarezerwujcie sobie ten czas i dołączcie do nas, żeby wspólnie Fajnie się bawić i przy okazji zrobić coś naprawdę dobrego. Podczas nadawanych na żywo sesji tutaj na kanale wy, poprzez przyciski umieszczone pod filmem, będziecie mogli wpłacać swoje darowizny, które nie tylko przysporzą się do zebrania większej ilości funduszy, co jest naszym pierwszym celem, ale będą miały też wpływ na sytuację przy stole. Dlatego, że mechanika, jakiej będziemy używać do gry, jest moim drobnym eksperymentem. Gracze podczas sesji, zamiast wcielać się tak jak zwykle, każdy w swoją postać, będą odgrywać rolę podświadomości, tudzież świadomości jednej postaci, którą przeprowadzą przez zabawny scenariusz, w którym nasz bohater będzie zmagał się z gorączką przedświątecznych zakupów. Wy, obserwując tę sesję na żywo, wpłacając swoje datki, będziecie mogli wykupować premiowe lub karne kości dla graczy, w ten sposób poprawiając i ułatwiając lub też utrudniając im test. Jeśli taka forma zabawy Was interesuje, powtarzam, bądźcie tutaj czternastego lub dziewiętnastego grudnia, kiedy te sesje będą nadawane na żywo na kanale. Datki zbierane w ten sposób podczas sesji nie są jednak jedynym sposobem, w jakim będziemy napełniać skarbiec krypty, dlatego że pomiędzy tymi dwoma sesjami od czternastego do dwudziestego pierwszego grudnia, czyli w czasie, kiedy będzie trwać cała akcja Skarbiec, będą na profilu krypty wystawione pewne przedmioty, do których wy będziecie mogli deklarować swoje darowizny. Ja dwudziestego pierwszego grudnia ogłoszę zwycięzców tych licytacji i w podziękowaniu za hojny dar, nie tylko materialny, ale płynący prosto z serca, do tych zwycięzców zostaną przekazane wylicytowane przedmioty. Do krypty jak na razie zaprosiłem parę wspaniałych osób do współpracy. Jeśli ty też się do nas dołączysz, jestem pewien, że jesteśmy w stanie zrobić coś naprawdę dobrego dla dzieciaków na Ukrainie przed świętami. Nasz cel, który będziemy próbowali osiągnąć podczas całej akcji Skarbiec, ustawiam na dziesięć tysięcy złotych. To jest suma, którą mam nadzieję, że wspólnie osiągniemy i będziemy mogli przekazać do fundacji. Dajcie znać w komentarzach, czy chcecie dołączyć się do akcji Skarbiec, jeśli chcecie ją znaleźć. W opisie filmiku macie link do mojej strony na Facebooku, którą, na którą serdecznie zapraszam, bo tam będą pojawiać się wszystkie informacje a propos tego, co będzie się działo. A jeśli nie chcecie przegapić sesji, które przypominam, odbędą się tutaj, będą nadawane na żywo czternastego i dziewiętnastego grudnia, zapraszam do zasubskrybowania kanału, żeby to wydarzenie Was nie ominęło. To tyle z mojej strony. Mam nadzieję, że widzimy się czternastego lub dziewiętnastego grudnia podczas tego wspólnego, fabularnego grania w Pomaganie. To tyle z mojej strony i do zobaczenia. Czołem!